Jest! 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 Nie mam pojęcia, jak to zrobiłem, ale jest! Udało mi się w końcu! Jezu! Ja nie wiem, jak to zrobiłem, ale... Ja gówno! Hej, cześć, do was z tej strony, tylko dzisiaj nowy odcinek z LEGO Racers. Dlaczego tak wymachuję tymi rękoma? W każdym odcinku wymachuję takimi rękoma. No dobra, mniejsza zresztą, jeżeli nie macie ochoty, zostawcie symboliczną
Łapkę w górę.
Dzisiaj zaczynamy z kolejnym, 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 kolejnym chapterem. Chapter albowiem piąty. Piąty, gdzie będzie Amazon Adventure Alley, Ice Planet Pathway, Royal Night Raceway i Trimble Island Trail. Coś tam, nie wiem jak to powiedzieć, nie mam pojęcia i szczerze mnie to w ogóle nie interesuje, więc pewnie źle wszystko wymówiłem, ale to nic, dobra. Uff. Zui i Zuju. Co? I Baron von coś tam. Und I shall win. Hmm. Yes, exactly, yes. Tak, dokładnie, tak. Mhm. Und zach ban win, nie wiem, whatever, dobra, mniejsza. Tutaj mamy po prawo od razu skrót, jakby co. Jakbyście nie pamiętali, ale raczej pamiętacie, tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy miejmy taką nadzieję, że pamiętacie, tak? Tutaj mamy skrót, proszę bardzo. I nie wiem, mam pojęcia, gdzie tutaj wyjedziemy, ale mam nadzieję, że w jakiś... Idealnie tak, dobra, co w tej miejscu, okej, dobra, to nieważne, jesteśmy, no, byliśmy przez chwilę pierwsi, że tak powiem, prawda? Przez chwileczkę jest, mamy to, mamy to, kochani. Lećcie, rakietki wy moje, lećcie, lećcie, lećcie. Uhu, dwie trafiły w tego pana na przodzie, który... To jest, czy to jest nas tak, to jest ten, którego musimy pokonać w tym, tym, żeby wygrać w ogóle cały wyścig, tak? Żeby wygrać to wszystko. To jest ten pan, którego musimy pokonać, kochani, to jest właśnie ten pan. Ale on nam w ogóle nie grozi, on nam w ogóle nie grozi, nie, my damy radę, my spokojnie damy radę, to nie ma w ogóle problemu z tym naprawdę. To nie ma w ogóle z tym problemu, uwierzcie mi. Uwierzcie mi. Dobra, ujedziemy, teraz tutaj na prawo znowu. Jest pięknie, szkoda, że nie mam mojego speedu, ani niczego, po prostu nie mam nic, nic, nie mam nic. Jest tutaj speed, nie ma, tam jest speed, dobra, widzę, widzę. I użyjemy na teraz. Pięknie, udało nam się to idealnie zrobić. No i widzicie, mówiłem, że to wyjście z tego teleportu jest czasami naprawdę gorsze niż cokolwiek innego może się tutaj wydarzyć na tej, w tej grze, znaczy się, tak? Jest, dobra, mamy trzy do dwa dopiero, myślałem, że już trzy mamy, czyżbym jednego nie zebrał? Jest, dobra, mam to, mam to, mam to, kochani, mam to, mam to. Kolor po raz kolejny użyliśmy teleporta, jest pięknie, tutaj wyjeżdżamy znowu na piękną przestrzeń, na piękną przestrzeń, na przepiękną przestrzeń. Ja w ogóle, co ja w ogóle gadam, ja pierdzielę. O co mi w ogóle chodzi, kochani, o co mi w ogóle, ja nie wiem. Ja nie wiem, ja już, ja już się po prostu pomyliłem, no. Ja już, ja już nie wiem, co ja w ogóle gadam do was, naprawdę. Ja jakieś głupoty tutaj wygaduję normalnie, ja nie wiem. Ja nie wiem, naprawdę. I pa! Dobra, pięknie, pięknie. Pięknie tak. No i widzicie, i znowu w ścianę, żem walnął, bo mnie tak wywaliło, no. Znowu, znowu to samo. Ja po prostu nie wierzę w to, ale wygrałem. To jest najważniejsze, wygrałem i tego się trzymajmy. Okej, tego się trzymajmy, tego tutaj po prostu wygrałem, koniec, kropka. I, i jest pięknie, przepięknie, zajebiście i tak dalej. I... No jak ja mam wystartować z tym y, speedem, no?
Gówno, głupie. Ja pierdzie... Nie wiem, jak mam to zrobić, nie wiem, jak mam to zrobić, ale... Ale no, ale zrobię pewnie, nie wiem, pewnie kiedyś mi wyjdzie, raz mi wyszło, więc jakoś na pewno to ciekawym sposobem zrobiłem, jestem tego pewien, więc trzeba, trzeba to jakoś ogarnąć, tak? Trzeba ogarnąć to po prostu tak, żeby się po prostu udawało za każdym razem wystartować z tym speedem. Chyba że to po prostu gra sama wybiera, kto ma wystartować, ale nie, bo kurde, oni zawsze praktycznie dostają, a ja prawie nigdy, no. Naprawdę, no to jest chamskie. Bardzo... No, no dobra, wziąłem, wziąłem, masz szczęście, groży, wziąłem, naprawdę. Ale oni mnie doganają! Oni mnie doganiają! Co on tu robi? Wypierdzielaj! Wypierdzielaj! Okej, zebrałem. Zabrakuje mi jednego klocka. Okej, było blisko, prawie mnie trafili. Tam był, kurde, po lewej, no! A tu znowu też będzie gdzieś, po prawej chyba będzie, tak? Po prawej? Oby i nie zebrałem, super. Okej, wiecie co, użyję sobie tego i tyle. O, tutaj są. Jeden, dwa. Kurde, jednego zebrałem, no nie wierzę, ej, jaki fail. Kuźwa, jak on jest szybki, ej. Który to jestem drugi, a to jest drugie okrążenie. Dobra, mam jeszcze szansę, mam jeszcze jakąś szansę. Muszę zebrać... A, zielony, kuźwa. Tu jest, tu jest, dobra. A, to jeszcze tylko jeden biały klocek mi brakuje. Okej, tutaj gdzieś będzie. Nie, no i znowu nie zebrałem, no. To za fail totalny. Czekajcie, teraz za chwilę tutaj gdzie będą skróty chyba, tak? Tu gdzieś za chwilę będzie skrót. Tutaj, dobra, mamy to. Mamy to, kochani.
Okej.
Okej. Czekajcie, za chwilę go użyję. Za trzy... Dwa teraz, dobra, dajesz. Wygramy, prawda? Dobra, okej, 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 jest, dobra, mamy to, mamy to, jest, wygrałem!
Alright.
Ja nic nie zrobiłem. Dobra, kochani, jedziemy. Boom! No i <laughs> trzech! Czemu nie ja? Dlaczego nie ja? No nie, nie zabieraj mi tego, patafianie kupi jak śmiaj! Jak śmiałeś mi to zrobić? Gincie cweluchy. O, tu są trzy aż! Ja pierdzielę. Co za gówno głupie. Jak zwykle ja musiałem... Nie! Udaj mi to, debil! Jak on śmiał to zrobić, no? Jak? Się pytam, dlaczego? No nie! Głupi patafian Ciki Maciuku, no nie wiem, jak on się nazywał, no. Ja chcę to, dziękuję. Klocek, no i zabrał mi znowu, no. Cweluchy walone, no. <laughs> A kiedy teraz któryś trafi, to ja chyba nie wytrzymam. Jakby teraz któryś trafi. O, jedź do przodu. Kurde, nie zebrałem, no. Trochę daleko jest przede mną, kuźwa. Nie! Fucking shit!
Jak ja mogę teraz dogonić? Jak on jest daleko, cholerę? W cholerę daleko jest. Okej, jestem blisko, jestem blisko, czekajcie, mogę go jeszcze... Mogę go jeszcze schwytać? I teraz... A, jest! Pięknie trafiłem! Dajesz! Dajesz! Kurde, trzy klocki znowu ominąłem, no! Jest! Jest! Pięknie! That's how we do it, guys! That's how we do it, guys! No, dokładnie tak, dobra, teraz mamy jakieś szanse, mamy jakieś szanse. Skręcaj! Trzecie okrążenie, zaraz koniec! Nie możemy teraz trafić, nie możemy teraz trafić. Okej, pięknie. Wygram e, to za pierwszym razem, kochani. Popatrzcie, znowu za pierwszym razem, tak? Jest! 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 Nie mam pojęcia, jak to zrobiłem, ale jest! Udało mi się w końcu! Jezu! Ja nie wiem, jak to zrobiłem, ale... Jo, gówno! Nie dam ci się wyprzedzić. Wypierdzielaj! Mam! Mam trzy, kochani! Mam trzy! Nie wiem, jak to zrobiłem, ale mam trzy, kochani! Czy to jest w ogóle jakiś zielony klocek? Zielony, prawda? To, nie, tutaj było trudny. Tutaj było trudno o zielone klocki, tak, tutaj pamiętam ten level, to było trudno tutaj o zielone klocki, naprawdę. O, w dupala jeżala, no. Jest! Dobra, mamy to, mamy to, kochani, mamy to. Oh yeah! Teraz nie możemy dać się wyprzedzić dla tego cwelucha tam, który jest z tyłu. Okej. Tutaj mamy przeszkodę dla niego, przeszkoda, przeszkoda malutka. Okidoki, tutaj też dam radę, tak samo jak wcześniej. Nie udało mi się zebrać, dobra, nie udało mi się zebrać. Ale tu jest, kurde, znowu mi się nie udało, tu jest kolejny, dobra. Nieważne. Eee, poczekamy sobie, aż on do mnie przyjedzie troszeczkę bliżej. I jak będzie próbował nas wyprzedzić, to ja użyję moich rakiet, żeby trzy w niego trafić. Znaczy, dobra, nie wiem, czy akurat trzy w niego trafią, ale parę na pewno w niego może trafić, tak? Chyba że czekajcie teraz. Wiedzie? Chyba wjechał. Wjechał, tak, dobra, chyba wjechał. Wie, nie, nie wie. <gasps> O, cweluch! Ja nie wierzę w to, jak, jak tutaj gównianie postąpił ze mną, no. Wypierdzielaj z pierwszego miejsca! Nie zgadzam się, żebyś na nim był, okej? Poczekajcie. Chodź tu! A, jest! Jest! Nie. To chyba ostatni wyścig, czy jeszcze jeden będzie? Chyba jeszcze jeden. A może to ostatni? Chyba ostatni, wiecie? Uuu, muszę zjebnąć. Okej, zdziewnąłem. sto dwadzieścia, dobra, to ostatni był, tak. To jest dokładnie to.
Uuuu. Ej, czy... My już tego... Nie, to był ten Niemiec, dobra, to był ten Niemiec, nieważne, tak, dobra. Okej. Baron von Baron Scar. Co? Baron von, von Baron? O, mamy teraz tego, widzicie tego po prawej. Dobra, ja się żegnam. Na razie widzimy się już w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie symboliczną
Łapkę w górę.
Tymczasem na razie trzymajcie się, pa, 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 pa i widzimy się już niedługo. Pa, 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 pa.